Dzień dobry. Krajobraz wysokogórski Himalajów. To temat dzisiejszej lekcji. Proszę Państwa, doskonale wiemy, że góry to jest coś bardzo specyficznego. To jest coś, co charakteryzuje się specyficzną rzeźbą, czyli nachylone stoki i specyficznym klimatem. Klimat górski. Moi kochani, czym charakteryzuje się klimat górski? Każdy z nas wie, że jak wybieramy się na wycieczkę wysokogórską, mówiliśmy już o tym przy lekcjach o Tatrach, jak wybieramy się na wycieczkę w góry, musimy ze sobą zabrać, nawet jeśli to jest środek lata i jest bardzo ciepło, musimy ze sobą zabrać kilka rzeczy. A mianowicie coś ciepłego, najlepiej polar, bo lekki, szybko schnie, jak zmoknie, prawda, w razie czego, i ciepły. Musimy zabrać kurtkę, która nie tylko będzie chronić nas od deszczu, ale również będzie chroniła nas, proszę Państwa, od wiatru. A więc musimy za- zabrać ze sobą kurtkę. Musimy, no oczywiście to, że trzeba wziąć odpowiednie buty, żeby sobie nie skręcić nogi, to, to normalne, ale właśnie musimy wziąć ubrania, które nas y, ochronią przed zmianą pogody. Bo doskonale wiemy, że co jak co, ale klimat górski charakteryzuje się bardzo gwałtowną, czasem niespodziewaną zmianą pogody. Czyli może być pięknie, słonecznie, upalnie, za chwilę burza, za chwilę, czasem latem nawet w górach, nawet w naszych Tatrach potrafi spaść śnieg, czyli ta pogoda potrafi diametralnie z minuty na minutę się zmienić. Czyli uwaga, klimat górski charakteryzuje się tym, że im wyżej, tym robi się coraz chłodniej. Dalej, im wyżej, tym coraz większa szansa na to, że spadnie deszcz. I uwaga, nasilają się wiatry. To jest, moi kochani, klimat górski. I teraz uwaga. U nas nasze góry, my mówimy o Himalajach dzisiaj. Pamiętajmy, że najwyższym szczytem polskich Tatr są Rysy, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. A my mówimy o Himalajach i teraz uwaga, Himalaje, najwyższy szczyt i Himalajów, i Ziemi, to jest osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza. Inne dane będą mówić osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Jest to Mount Everest, zwany inaczej Czomolungmą. No to domyślamy się, że w Himalajach będzie jeszcze, jeszcze zimniej. No bo są dużo, dużo wyższe niż nasze Tatry, tak? Więc y, będą to góry, gdzie będzie bardzo, bardzo, bardzo zimno. Czyli uwaga, e, w wysokich partiach Himalajów temperatura przez cały rok jest ujemna. Czyli tam, bardzo wysoko, już jest na tyle zimno, że nawet latem temperatura nie wychodzi powyżej zera. A więc domyślamy się, że jeżeli coś pada, to nie będzie to deszcz, ale będzie śnieg. I teraz uwaga. E, Powyżej pewnej wysokości ten śnieg pada i nie topnieje. Czyli mówimy wtedy, że te wierzchołki, te góry osiągnęły granicę wiecznego śniegu. Czyli są tak wysoko, że jest na tyle zimno, że przez cały rok śnieg pada, ale nie topnieje. Ktoś powie, no jak to, to, to ten śnieg zje nam te góry. No pamiętajmy, że on nie topnieje, ale pod wpływem własnego ciężaru zsuwa się niżej i jak zsunie się niżej, to tam stopnieje, tak? Ale generalnie gdyby tam został wysoko, powyżej tej granicy wiecznego śniegu, to rzeczywiście by, by moi kochani, nie topniał. A więc mamy wysoko w górach na tyle zimno, że przez cały rok potrafi gromadzić się śnieg. I teraz jeżeli ten śnieg w jakichś takich wygodnych obniżeniach będzie się gromadził, to będzie go przybywać i przybywać i przybywać i przybywać i przybywać. Kiedy tego śniegu cały czas przybywa, to wiemy dobrze, że on się zgniata i ze śniegu z czasem tworzy nam się lód lodowcowy, czyli hello! My już wiemy, że wysoko, w tych wysokich górach będą tworzyły nam się lodowce górskie. To nie będą lądolody. Pamiętajmy, że lądolody to są potężne czopy lodu na lądzie. Natomiast wysoko w górach będą to lodowce górskie. One będą, nie będą tak grube jak lądolody i nie będą tak duże. Dlaczego? Bo rzeźba terenu, czyli te góry, nie pozwolą im się rozrastać, no bo, no bo są to jakieś obniżenia, góry ograniczają. Natomiast kiedy tego śniegu przybywa i przybywa i przybywa i robi się go coraz więcej i robi się go za dużo, to on tak naprawdę z tych obniżeń wysuwa się i wpada w doliny, w doliny górskie, tworząc jęzory lodowcowe. Proszę Państwa, co to są jęzory lodowcowe? Są to takie rzeki lodu, które, które spływają z tych obszarów wysokich, czyli tam wysoko śnieg się gromadzi i gromadzi i gromadzi, jest go coraz więcej. Jak jest go za dużo, on zaczyna zsuwać się doliną w dół, tworząc jęzor lodowcowy. Proszę Państwa, ten zsuwający się lód zabiera ze sobą różne kamienie, więc domyślamy się, że ten zsuwający się lód z tymi kamieniami to jest taki, bym powiedziała, lodowy papier ścierny. Lodowy papier ścierny, który, który będzie, proszę Państwa, szlifował dno. No i właśnie, taki zsuwający się doliną górską jęzor lodowcowy będzie ją przerabiał. On przede wszystkim będzie ją pogłębiał i uwaga, będzie podcinał jej ściany. I teraz uwaga, kiedy w takiej dolinie nie było, siobronek, kiedy w takiej dolinie nie było, proszę Państwa, lodowca, tylko była rzeka, to ta dolina miała przekrój V. Natomiast kiedy pojawił się w niej jęzor lodowcowy, to on ją przede wszystkim pogłębił i uwaga, podciął ściany. Czyli zobaczcie, z V zrobiła nam się głębsza o, literka U. Widzimy? Czyli dolina została pogłębiona, wypłaszczone dno i podcięte ściany. Czyli z takich robi nam się, proszę Państwa, literka U. A więc uwaga! Działalność lodowców, działalność w ogóle tego surowego klimatu, który jest wysoko w górach, sprawia, że właśnie Himalaje mają, no wysokie góry mają specyficzną rzeźbę, to znaczy mają doliny ukształtne, którymi spływają jęzory lodowcowe, które je przekształciły. Dalej, mają turnie, czyli takie skaliste, surowe wierzchołki, mają granie, Co to są granie? Kiedy my patrzymy z daleka na góry, to widzimy taką poszarpaną linię grzbietu. Ten taki ciągnący się wysokogórski grzbiet to jest, proszę Państwa, grań. Ale uwaga, kiedy patrzymy na te góry, to one nie są takie gładziutkie. Nie mają gładziutkiej powierzchni, tylko patrząc z daleka widzimy takie chropowatości, takie pęknięcia, takie rysy. No właśnie. Proszę Państwa, jak już powiedziałam, ten klimat sprzyja pękaniu stoków, pękaniu skały, czyli tworzą się kamienie. Te kamienie w wyniku grawitacji spadają w dół. Jak spadają w dół, to uderzają o ścianę, a więc powodują, że ona nadal pęka. I kolejny kamień leci w dół. I takie spadające kamienie potrafią wyżłobić w stoku taką, taką dziurę, taką długą rynnę, takie obniżenie. I to są żleby. Ja te żleby nazywam rynnami albo drogami spadających kamieni, kiedy takie właśnie lecące, a pamiętajmy, jak góry są wysokie, jak klimat jest surowy, to te góry będą się kruszyć, więc te kamienie będą spadać. Te ka- spadające kamienie żłobią w stokach takie obniżenia, takie, takie długie, głębsze rysy, którymi spadają, lecą w dół i powodują cały czas kolejne ich pękanie, wybijanie i spadają w dół. U wylotu takiego żlebu, czyli na końcu tej rynny, te kamienie się gromadzą, czyli tworzą tak zwane stożki piargowe, czy, stos, czy, czy stożki usypiskowe, czyli nagromadzone potężne ilości kamieni u wylotu, u wylotu żlebu. A więc podsumowując, rzeźba wysokogórska to doliny, ta, ta Himalajów, to dużo dolin ukształtnych, czyli tych przerobionych przez lodowiec. To gołe, skaliste, surowe szczyty zwane turniami. To granie, czyli ciągnące się grzbiety górskie, to żleby, czyli te takie wcięcia w stoku, czyli te rynny spadających kamieni i stożki piargowe, które są u wylotu tychże właśnie rynien. Okej, proszę Państwa, powiedzieliśmy sobie, powiedzieliśmy sobie, że Himalaje są to najwyższe góry na Ziemi. I teraz uwaga, mamy czternaście ośmiotysięczników. Co to znaczy? Ośmiotysięczniki są to góry, które są szczyty górskie, które są wyższe niż osiem tysięcy metrów. Przypominam rysy dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Uwaga, z czternastu ośmiotysięczników aż dziesięć znajduje się w Himalajach. Cztery w sąsiednich górach zwanych Karakorum. A więc, proszę Państwa, mamy, no zobaczcie, jedne góry, a tak naprawdę tyle bardzo mm, wysokich szczytów, tych właśnie ośmiotysięczników. Za chwilkę powiemy sobie, że to pewnie będzie atrakcją turystyczną, ale e, chwilunia. Roślinki i zwierzątka, czyli tak naprawdę flora i fauna. E, Domyślamy się, że ponieważ są to góry a i klimat górski, czyli im wyżej, tym surowiej, to będzie podobnie z roślinami. Wiemy, że rośliny się dostosowują do klimatu. Czyli, uwaga, u podnóża Himalajów Znajduje się, jest taki klimat, który jest klimatem ciepłym i, i wilgotnym, no bo pamiętam, jeżeli jesteśmy u podnóża gór, to powietrze napotyka góry, podnosi się, jak podnosi, to się ochładza, jak ochładza, to skrata, to padają deszcze. Więc u podnóża Himalajów, proszę Państwa, mamy wiecznie zielone lasy, czyli jest na tyle ciepło, że te lasy mogą rosnąć cały czas, jest dużo wilgoci, więc te lasy są bogate. Kiedy będziemy już wchodzić na tereny wyższe, czyli teren się podnosi, to domyślamy się, temperatura spada, więc do drzew liściastych dołączają iglaste i robią nam się lasy mieszane. Jeszcze wyżej drzewa liściaste powiedzą sobie, dobra, ja dziękuję, jest za zimno, więc będą już tylko te, które wytrzymują ten, ten, ten surowy klimat, czyli będą to lasy iglaste. Jeszcze wyżej już będzie zbyt surowo dla, e, ale mi się fryzura zepsuła. Jeszcze wyżej, proszę Państwa, będzie zbyt surowo dla drzew, więc zostaną nam tylko krzewy. Jeszcze wyżej łąki wysokogórskie, a jeszcze wyżej gołe skały, śnieg i będą się tworzyć pokrywy lodowcowe. Czyli zobaczcie, od niesamowitego bogactwa wiecznie zielonych lasów po tereny pustyń lodowych, tak? Czyli pokryw, pokryw lodowych, czyli lodowców. I teraz, proszę Państwa, co, co z, ze zwierzątkami? No i znowu, domyślamy się, bogactwo będzie na dole, na, na, na górze bida. No i rzeczywiście najwyżej sięgającym zwierzęciem to będzie ptak i są to, proszę Państwa, ułary. Natomiast na łąkach będą jaki, nachury i irbisy. Macie je w podręczniku, więc możemy śmiało sobie zobaczyć, jak to wszystko, jak to wszystko wygląda na stronie sto pięćdziesiątej drugiej. Następnie, proszę Państwa, w lasach będą, będą występować niedźwiedzie i pandy. Tylko tutaj będzie nie taka panda, którą my znamy, tylko będzie to panda mała. Zobaczcie sobie, ona jest taka troszkę bardziej czerwonawa, bym powiedziała, więc możemy sobie zobaczyć. Natomiast w tych najcieplejszych lasach, najniżej, będą występowały tygrysy i małpy. No coś, czego u nas, u nas rzeczywiście nie, nie spotkamy. Okej, proszę Państwa, co z mieszkańcami? Pamiętajmy, że mieszkańcy tych terenów, mieszkańcy Himalajów, czyli terenów bardzo wysoko położonych, no to są ludzie, którzy umieją żyć w surowym klimacie. Ten klimat rzeczywiście jest surowy i trudny. Dalej, jeżeli ktoś mieszka powyżej pięciu tysięcy metrów nad poziomem morza, to tak naprawdę jego organizm do takiej wysokości musi się przyzwyczaić, bo pamiętajmy, że tak wysoko powietrze jest rzadsze. Czyli rzeczywiście nasz organizm musi, musi przy, przy, przystosować się do takich, do takich okoliczności, więc to są twardzi, twardzi ludzie. Z czego oni żyją? No, ciężko uprawiać ziemię, złe gleby, zimno, prawda? Więc oczywiście na tych obszarach niższych, jak, jakichś takich bardziej o, o tych lepszych, ciekawszych warunkach klimatycznych, jak się da, będą uprawiać, proszę Państwa, herbatę, cytrusy, ziemniaki, tak? Takie, takie, jeszcze tutaj coś miałam i, a ryż, oczywiście, zapomniałam, przecież jesteśmy w Azji. Jak się da, będą uprawiać ryż, to jest taka górska odmiana ryżu, więc no, ale tak naprawdę większość mieszkańców będzie żyła z hodowli zwierząt. Co hodują? Owce, kozy w takich surowych okolicznościach i jaki, które są przystosowane to rzeczywiście potrafią w takich surowych okolicznościach przyrody, e, przyrody żyć. Więc głównie jak się da to z uprawy, gdzie te warunki są na tyle łagodne, ale w większości będzie to hodowla zwierząt. Nawet domy są specyficzne, bo budowane z kamienia i ludzie mieszkają na górze, a właśnie na dole pod domem jest ta, jest ta część taka obora, ta część, gdzie mieszkają, mieszkają zwierzęta. Natomiast uwaga, proszę Państwa, Szerpowie to ludy, o których mówimy, em, bardzo często żyją jeszcze z czegoś innego. Oni żyją z turystyki. Teraz o co chodzi? Kiedy my mówimy o najwyższych górach na świecie, to wielu z Was myśli sobie, a ja bym chciała kiedyś w takie góry pojechać. Nie każdy chce zdobywać najwyższy szczyt, ale niektórzy chcą je po prostu zobaczyć. Niektórzy chcą pochodzić po niższych, bo jeżeli są wysokie, to niższe wierzchołki też będą. Więc niektórzy chcą zdobyć niższe wierzchołki, a jeszcze inni chcą pochodzić dolinami, tak? Ale mieć świadomość, że tam są, oglądać te piękne, piękne widoki, więc domyślamy się, że tam jest całkiem spory ruch turystyczny. Dużo ludzi jedzie. I teraz uwaga. Jeżeli my mówimy o wyprawach wysokogórskich, czyli mówimy o tych ludziach, którzy zdobywają te ośmiotysięczniki, to to są już rzeczywiście wyprawy. I co wy musicie wiedzieć, że to nie jest tak, że ktoś jedzie, wchodzi na szczyt i schodzi. Jeżeli ktoś zdobywa takie wysokości, to jego organizm do tych trudnych warunków musi się przystosować, czyli mówimy o tak zwanej aklimatyzacji. To trwa. Więc taka wyprawa jest długotrwała. Ludzie jadą na ładnych parę tygodni w takie góry. A więc uwaga, oni mają kupę bagażu, mają kupę żarcia, ubrań, sprzętu, który pomaga im się wspinać, tak? Więc oni są sobie tego na własnym garbie, na własnych plecach sami nie wniosą. Więc uwaga, wynajmują lokalnych mieszkańców, szerpów, po to, żeby ci im to wnieśli. A więc proszę Państwa, bardzo dużo mężczyzn tam mieszkających to tragarze, czyli ludzie, którzy, którzy wynajmują się po to, żeby wnosić wyprawom wysokogórskim sprzęt do baz, do obozów położonych już wysoko, wysoko w górach. I o tym musimy pamiętać. Czyli jak się da, to uprawiają? Najczęściej hodują zwierzęta, ale dużo mężczyzn po prostu jest tragarzami. Tak? Okej, proszę Państwa, na, na koniec chciałabym tylko zwrócić Wam uwagę na jedną rzecz. Spójrzcie. U podnóża Himalajów wiecznie zielone lasy, na górze lodowce. Czyli mamy piękną strefowość, piętrowość roślinną. A teraz jeżeli spojrzymy na ziemię, na równiku, na środku, jeżeli to jest nasza ziemia, na równiku mamy lasy równikowe, na biegunie mamy Lądolody, pokrywy lodowe, zamarznięty ocean. Czyli spójrzcie, tak jak w miarę wzrostu wysokości robi się coraz bardziej surowy klimat i strefy roślinne się do tego przystosowują, tak samo w miarę oddalania się od równika, a zbliżania do biegunów, czyli w miarę wzrostu szerokości geograficznej, co się dzieje? Klimat się robi coraz bardziej surowy, w związku z tym roślinność też jest strefowa, tak jak w górach, tak i na powierzchni ziemi od równika do bieguna nam coraz bardziej z czasem ubożeje. To jest taka fajne, to jest takie fajne podobieństwo i chcę, żebyście zwrócili na to uwagę. Ja i pies Bronek bardzo dziękujemy Wam za uwagę i życzymy udanego popołudnia. Do zobaczenia.